Trzeba wiedzieć, kiedy coś jest twoją winą, a kiedy nią nie jest. Ok? Twój podryw, twoje umiejętności jej nie wyleczą. Jeżeli ona ma coś z garem, ma problemy ze sobą, nie oceniam, nie wnikam. Moją rolą nie jest tutaj oceniać kogokolwiek. Ale jeżeli ona ma problemy ze sobą, to twoją rolą nie jest naprawianie jej. Twoją rolą nie jest bycie jej terapeutą. Twój nawet najlepszy podryw jej nie wyleczy, jej nie zmieni. Więc przestań brać do siebie odpowiedzialność za wszystko. Powiem Ci tak. Ja w swojej praktyce życiowej poznałem różnych ludzi, poznałem różne kobiety, różne sytuacje, różne przypadki, rozmawiam z Wami, pracuję z Wami od dwa tysiące ósmego roku i powiem Ci tak. Jeszcze nigdy nie spotkałem na tyle szalonej dziewczyny. Nie mówię o skrajnych przypadkach, bo ja takich kobiet nie spotykam, która by dała sobie zrobić krzywdę. Okej? Więc powiem Ci tak, jeżeli twoja niunia chodzi do pracy, chodzi na uczelnię, ma kontakty z rodziną, mm, ym, funkcjonuje, prowadzi samochód, chodzi do pracy, czy zarabia w jakiś inny sposób pieniądze, ale tylko przy tobie jest niestabilnie emocjonalna. Ona nie jest niestabilnie emocjonalna. Ona jest po prostu egoistką. I tyle. Wszystko w temacie. Bo słuchaj, zaburzenia zaburzeniami, ale każdy wariat potrafi jedną rzecz bardzo dobrze. Liczyć kasę. Dlatego jeśli ona ma depresję, która cudownie mija, gdy zabiera się na wycieczkę i nawet już jej pusia nie boli, to to jest kombinatorka. Jeżeli ona ma zaburzenia, ale kiedy kupujesz jej coś, torebkę i nagle już jej nic nie boli, już mija, już są... To ktoś cię po prostu warunkuje jak psa na robienie mu zakupów. Okej? Nie łykaj tych bajek. Naprawdę ciężko zaburzeni ludzie mają naprawdę autentyczne problemy. I twoim obowiązkiem nie jest leczenie kogokolwiek. Bo jeżeli ktoś jest na tyle chory i zaburzony, żeby nie, nie mieć sił cię kochać, nie wiedzieć, co czuje, nie, wie, nie wiedzieć, jak cię traktować w związku i nie szanować twojego języka miłości, ale jest wystarczająco poczytalny, żeby czerpać z ciebie energię, zasoby, czas, korzyści, to to nie jest osoba chora. To to jest zwykły cwaniak i kombinator. To tyle ode mnie. Ratuj się, chłopie. Ratuj się. A jeżeli yy, chcesz przestać wpadać w takie gówniane sytuacje, popracować nad samooceną, nad pewnością siebie, nad umiejętnościami towarzyskimi, nad kontaktami z kobietami, nad budowaniem relacji, to weź pod tytułem tego filmu, klikasz więcej, masz opis, to masz link do mojej strony, link do kursów. Jestem w stanie nauczyć Cię wielu fajnych, pożytecznych rzeczy i pokazać Ci, że relacje z kobietami mogą być normalne, ale trafiasz na kobiety, które wykorzystują Twoje słabości, bo ich zwyczajnie nie przepracowałeś. To da się zrobić. To da się zrobić. I nie powtarzać już kolejnej tej, kolejny raz tej samej gównianej historii, gdzie zmieniasz tylko imię i twarz. Pozdrawiam, cześć. Pod tytułem tego filmu jest opis. Klikasz więcej, tam masz wszystko. Zapraszam do współpracy indywidualnej, najlepszej formy współpracy ze mną na ten moment. Jeszcze po, po cenach konkurencyjnych.